Jesteśmy w pasiece Michała Gąsienicy, w pasiece w otulinie rezerwatu Bór na Czerwonym, ukrytej wśród lasu, z dala od ścieżki rowerowej. Mało kto wie, że tutaj jest pasieka. Tymczasem ktoś w nocy przyjechał i ukradł pszczoły z 36 uli. Wiadomo, że to nie zrobił ktoś, kto nie zna się na pszczelarzeniu. To musiał być pszczelarz lub kilku pszczelarzy. Musieli tu spędzić kilka godzin, ponieważ wyciągnięcie pszczół z 36 uli, w każdym jest po kilka, kilkanaście ramek, z której trzeba było oczepać te pszczoły, przetransportować i wywieźć stąd, więc to już wymaga specjalistycznej wiedzy, odwagi. A jest to tym bardziej przykre, że wydarzyło się to w święto, międzynarodowe święto pszczelarstwa. Bardzo smutna historia, tym bardziej, że właśnie teraz pszczoły zaczynają zbierać nektar. To jest najbardziej pracowity czas dla pszczół, więc osłabienie rodzin w tym momencie jest podwójną zbrodnią.